Jak odróżnić płoć od wzdręgi? Większość wędkarzy próbuje rozpoznać te gatunki przez kolor łusek. Błąd! Kiedy te dwa gatunki ryb żyją w wodach, w których dno jest raczej ciemne, płocie stają się mocno podobne do wzdręgi. Przez kolor, a same wzdręgi też nie zawsze są złote. Pierwszą oczywistą cechą jest to, że wzdręga, przez to, że pobiera pokarm często niewiele poniżej tafli wody, ma pysk skierowany górnie. Natomiast płoć ma pysk skierowany do przodu, przez to, że często żyje w toni wody. Następną różnicą jest tęczówka oka. U płoci jest ona jasno-pomarańczowa, a u wzdręgi ciemno-żółta. Natomiast najbardziej charakterystyczną i prawdopodobnie najważniejszą cechą jest ułożenie płetwy grzbietowej i brzusznej. U płoci jest to dosłownie pionowa linia, natomiast u wzdręgi płetwa grzbietowa jest przesunięta do tyłu. Czasami można poznać te gatunki po kolorze płetw. U wzdręgi czerwone, u płoci pomarańczowe. Jednak zdarzają się płetwy szarawe u obu gatunków, przez to nie jest to zbyt dobry sposób na poznanie, z czym mam do czynienia. Jest jeszcze kilka różnic, ale uważam, że wymieniłem najważniejsze.